A ja chciałbym się pochwalić wszystkim słuchaczom i widzom oczywiście. Zrobiłem swoją pierwszą w życiu zupę ogórkową i to całkowicie sam. Oczywiście z pomocą koleżanki, która mi podsyłała instrukcję, jak należy to zrobić, żeby to jako tako smakowało. Oczywiście za sobą mam już kilka zup, chociażby żurek, który bardzo lubię i bardzo chyba mi nawet nieźle wychodzi. Dzisiaj padło na zupełnie coś innego, coś spontanicznego. To właśnie była zupa ogórkowa i no cóż, jeżeli mam być szczery, no to wolę żurek, natomiast e, taka zła ta ogórkowa wcale nie wyszła, a wręcz przeciwnie, jest dobra. Poza tym bardzo miałem wielką potrzebę. Zresztą w zimę chyba jest taki okres, gdzie człowiek lubi przepalić gorącą zupą sobie przełyk. Jakkolwiek to zabrzmiało, jakkolwiek sobie to zinterpretowaliście. Właśnie chodzi o to, żeby coś gorącego po prostu połknąć, zjeść i poczuć um, ogrzanie od środka ciała, co nie zawsze jest, skutkuje, co nie zawsze jest, się sprawdza w przypadku drugich dań chociażby. No dobra, to tyle, wstęp, tyle wstępu. Jak zrobić taką zupę? Oczywiście odsyłam do strony internetowej, która jest poniżej. Mam nadzieję, że się nie zgubicie, będziecie wiedzieli, gdzie kliknąć i, i, i coś ściągnąć. Natomiast wszelkie pytania oczywiście wysyłajcie, stawiajcie komentarze poniżej, ja będę się w miarę wolnego czasu starał się na nie odpowiedzieć, czy to w formie tekstowej, pisząc na klawiaturze, czy to w formie nagrania. No, to chyba tyle na dzisiaj. No i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!